W dzisiejszym poradniku pokażę, jak zasadzić, zasadzić rośliny.
Albo jak za, zaorać pole i różne rzeczy o roślinach. Zaczynaj.
Żeby zdobyć nasiona pszenicy, musimy niszczyć o taką trawę.
Teraz nie wypada, ale może wypaść.
Hmm.
Szukaj trawy, aż coś wypadnie.
O, wypadło nasiona. Można. Następne. Potrzebujemy um, motyki, żeby zaorać pole. Ja tutaj. O. No i powinno niedługo.
Lewym przyci- raczej prawym przyciskiem myszy wciskamy, żeby zasadzić rośliny. Musi być tutaj woda, żeby miały też trochę wody, żeby mogły, jakby tak powiedzieć, pić.
No to czekamy, aż wyrośnie. A to może trochę długo potrwać. Dobra, ale
Ja, my użyjemy mączki kostnej.
nie mamy mączki kostnej, więc yy, pokażemy na naszej pszenicy. Wyrosła nam już niby pszenica, więc musimy wcisnąć lewym przyciskiem, żeby zebrać i wypadną nam też nasiona. No i tak ciągle, aż oczywiście
Wyrośnięta pszenica wygląda właśnie tak, jak ją niszczymy. Pokaż jeszcze raz tą pszenicę.
tak wygląda, więc nie niszczcie na, na przykład takiej,
Niedojrzałej. Albo zielonej jak.
bo wtedy tylko nasiona wypadną. Wtedy możemy potem zniszczymy, możemy sadzić.
Pokażemy za chwilę, jak zrobić z tej pszenicy chleb.
Teraz mamy już pszenicę, musimy ją rozłożyć w taki sposób. Tutaj Wam tak pokażę. I mamy jeden chleb. No tak.
Rozkładamy, aż się nam skończy pszenica.
No i mamy chleb.
Można sobie dać do skrzyni. No i y, z pszenicą koniec.
Teraz za chwilę pokażemy, y, jak y, znaleźć na przykład trzcinę cukrową, a jak jej nie znajdziemy, to bardzo przepraszamy. No to poczekaj. Trzcinę cukrową można znaleźć przy brzegu i tylko przy wodzie. Najczęściej rośnie na piasku. Czy z trzciny cukrowej, jak sama nazwa mówi, możemy zrobić cukier do ciasta.
Ja pokażę, jak go rozłożyć, żeby był cukier. Ale to bardzo.
Nie, pokaż, jak wygląda trzcina zebrana.
Ale dobrze, jeżeli mamy.
A można ją zasadzić, to spróbuj. Może się uda z powrotem ją zasadzić przy wodzie.
Niestety nie mamy trzciny.
Była! W sumie mamy cukier.
Żeby zrobić cukier, to musimy po prostu tak o zrobić i nam tutaj będzie cukier.
Jak trzcina będzie, ale nie cukier.
Ale trzeba tutaj trzcinę rozłożyć, a nie cukier, bo
Trzcina wygląda, jest taka zielona, taka roślinka, jakby taki wodorost rosnący przy pias- na piasku.
akurat my nie mamy. No i o to chodzi, że możecie nie wiedzieć. No i tak się rozkłada właśnie, żeby był cukier. I to na tyle z tym, z tą trzciną.
Um, teraz pokażemy, jak zdobyć ziemniaki lub marchewki. Y, powinno z zombiaków czasami wypadać, tylko że o, tam widzę zombiaki. Może nam wypaść albo trujący ziemniak, albo normalny, dobry ziemniak. Akurat zgniłe mięcho wypada. Z pająków nie wypada, więc nie bijcie. Akurat nie wypadło, ale powinno niedługo wypaść. Akurat mi nie wypada, bo nie mam szczęścia. Ale wam powinno wypaść. Przepraszam za te pająki. Yy, Nie jedzcie zgniłego mięsa, bo będziecie otruci, ani oka pająka. Yy, Powinno wam wypaść. Uwaga, creeper idzie. Powinno niedługo wam wypaść, jak będziecie bić.
No i będziecie mieć ziemniaki. Potem można upiec te ziemniaki.
I będziecie dostawać.
Pokażę.
Zobaczymy naszą pszenicę, jak nam... Zobacz, pokaż pszenicę.
Nie, ona jeszcze nie wyrosła.
Ale ile tam?
Tak, wyrosła.
Zrobiła się trochę.
Ona długo rośnie bez mączki kostnej. Ym, pokażę, pokażę jak, jak będzie wyglądać upieczony ziemniak.
Z wodą rośnie szybciej. Można go upiec w piecu, ale potrzeba węgiel oczywiście.
Albo drewno. Y, ziemniak będzie wyglądać tak o. Tylko trochę źle widać.
Pokaż.
Tak z czymś białym w środku. Y, czekajcie na następne poradniki. Zapraszamy do nich. Będą o zwierzętach, o różnych rzeczach. No to pa.